W kolejnym testowaniu. Dzisiaj mam taki napój w plastikowej puszce. Zupa woda yy, owocowa. Tak wygląda plastikowa puszka. Pierwszy raz okazję mam w takim czymś pić. Zobaczymy, jak smakuje. Zapach. Już Wam mówię, jaki zapach mam. Zapach yy, już brzoskwiniowy. Woda gazowana, słodka. O, po smaku, bo może smaku nie, ale po smaku brzoskwini faktycznie. Taka normalnie rozwodniona brzoskwinia, ale bardzo dobry. Bardzo dobry napój, tak wygląda. Polecam Wam, bardzo dobry, smakuje mi. Cześć, do zobaczenia.